Cześć, nazywam się Kajo Rudziński, prowadzę KajoData i na moim kanale znajdziesz zarówno rzeczy techniczne, jak i nietechniczne, a dzisiaj coś, co pomoże nie tylko analitykom, nie tylko programistom, ale w zasadzie każdemu, który spotyka się z problemem w pracy, z którym tak naprawdę każdy z nas się w pewnym momencie spotka. I bardzo dużo od tego będzie zależało. Bardzo dużo będzie zależało od tego, czy później będzie awans, czy później będą lepsze pieniądze i generalnie już odkładając finanse na bok, po prostu bardzo dużo będzie zależało od tego momentu, jak my się będziemy w tej pracy czuli. A w pracy spędzamy jedną trzecią życia zasadniczo, co najmniej, więc dobrze jest to po prostu ogarnąć, a nie próbować tego zepchnąć pod dywan. O co chodzi? Chodzi o taki moment, kiedy coś nie gra, kiedy ewidentnie coś nie gra i w naszym zespole albo z naszym szefem mamy taką, e, mamy taką sytuację, że, że po prostu się nie zgadzamy i, i czujemy, że jakby mm, gdzieś nasz punkt widzenia jest coraz bardziej spychany na margines, czujemy się coraz mniej słyszani, być może nawet gdzieś już dochodzi do takiego lekkiego zamiatania nami e, po podłodze. No i teraz rodzi się, rodzi się we mnie, w tobie, w każdym z nas, który jest postawiony w takiej sytuacji, takie pytanie, co teraz? Czy rypnąć tym wszystkim i pojechać w Bieszczady? Czy, ym, nie wiem, kupić sobie wódeczkę z jogurtem i wódeczką z jogurtem zapić swe żale? Czy ym, zostać strażakiem i jednak może nie próbować być menago wielkiej korporacji? Czy jeszcze jakieś inne rozwiązanie? No i rozwiązanie jest takie, że generalnie trzeba się postawić. I teraz jak słyszy się taką radę, że trzeba się postawić, no to oczywiście super, doskonała rada, świetnie, ale jakby jak to zrobić? I najważniejsze w tym wszystkim, żeby trochę zawalczyć o swoje, jest czas. Tu wielu ludzi spotyka się z taką, z taką poradą, którą gdzieś można poczytać w internetach, nie wiem, przyjaciele ci mówią, nie, i tak dalej, że tam zawalcz o swoje, postaw się i w ogóle. Um, I to wszystko fajnie, tylko że to jest tak jak z różnymi protestami społecznymi. Ja oczywiście wierzę w to, że dobrze jest stawać po właściwej stronie, protestować w słusznych sprawach.
Natomiast
Jeżeli naszym celem jest nie pogłaskać się po brzuszku i powiedzieć tak, born to be rebel, to, to nie o to chodzi, nie? Chodzi o to, żeby coś to zmieniło. I teraz, żeby coś to zmieniło, najważniejszy jest czas.
I najważniejszy jest moment, w którym to robimy. A żeby wiedzieć, czy moment jest właściwy, przejdziemy sobie przez trzy punkty, które musisz sprawdzić. I dopiero jeżeli te wszystkie trzy rzeczy są in line, są poustawiane, to wtedy jest sens się postawić, jak to się mówi po angielsku, time to speak up, i jest sens zawalczyć o swoje. Bo jeżeli nie, to najpierw trzeba będzie popracować albo poczekać na tym, żeby wszystkie te trzy rzeczy się ustawiły. Czy to, o czym my mówimy w danym momencie, czy to jest ważne teraz? Bo jeżeli my mamy taką sytuację, że e, coś się wydarzyło półtora roku e, temu i na przykład, nie wiem, mamy poczucie, że znowu robimy więcej ticketów w pracy, albo znowu wysyłamy więcej maili, albo znowu robimy jakąś tam, jakąś tam rzecz, która jest trochę większa. Ale, ale to, że nam się to przypomniało, wynika z tego, że generalnie nam się dużo w życiu dzieje i generalnie jesteśmy zmęczeni i w ogóle kot miał zawał, trzeba było go wieźć na O J O M, no straszne rzeczy. E, I generalnie nam się dużo w życiu dzieje, ale w robocie jest okej. Jest, no jakby jest normalnie, to znaczy nie ma takiego zapierdzielu, że wszyscy jesteśmy postawieni pod ścianą, to znaczy, że to nie jest ważne teraz. To nie jest ważne teraz. I jeżeli jakby tutaj nie ma zgody, to to bez sensu. Jeżeli znowu jest sytuacja, że mamy za mało ludzi, jesteśmy za mało ciśnięci, sprawa się powtórzyła i ona się dzieje teraz. Teraz, w tym momencie, w tych dniach mamy za mało ludzi, wszyscy siedzą po godzinach i to jest nie do utrzymania. Tak, można o tym pogadać, bo to jest ważne teraz, ale jeżeli to jest coś, co nam się przydarzyło kiedyś, teraz nam się przypomniało, trochę nam sytuacja przypomina, ale to nie jest ważne dla ciebie i dla osoby, z którą będziesz o tym rozmawiać, że, że nie będzie tego poczucia, że tak, to się teraz znowu dzieje, no to będzie ciężko coś zmienić, bo to będzie po prostu podzielenie się swoim wspomnieniem albo takim generalnym uczuciem. A to nie o to chodzi w postawieniu się i próbie wygrania jakoś tej sytuacji. To, z kim będziemy rozmawiać, jest bardzo ważne. No i zazwyczaj to po prostu będzie nasz szef czy szefowa.
Rzadziej będziemy mówili jakby tak do takiego ogólnego grona, no bo ogólnego grona no to ciężko przekonać, nie jesteśmy w antycznych Atenach, żeby zbierać przed sobą całe korporacyjne polis i próbować tutaj przekonać, że, że, że dzieje się rzecz straszna i trzeba, trzeba zrobić strajk, tak? Takie sytuacje się zdarzają, ale one są raczej rzadkie. Zazwyczaj jest tak, że jest konkretna osoba, z którą musimy porozmawiać. I teraz tak, bardzo mocno ludzi rwie i mnie też rwie do tego, żeby jest problem i jakby załóżmy, że ten pierwszy punkt jest zaliczony. On się dzieje znowu teraz, tak, to znowu teraz jest ważne. No to od razu po prostu chcę coś powiedzieć, mówię to. Co na sercu, to na języku. To tak często się to przedstawia jako taką zaletę, że po prostu mówię to, co myślę, tak? Jestem autentyczny, autentyczna. Wspaniale, ale y, komunikacja i jej sukces zakłada to, że to nie tylko my mówimy, ale też druga osoba to słyszy i tego słucha. Bo ten pierwszy warunek, no to można spełnić, tak? To znaczy weźmiemy naszego menadżera, to znaczy nasz menadżer weźmie nas na rozmowę jeden na jeden, załóżmy mamy takie rozmowy regularnie i po prostu od pierwszego słowa walimy monologiem jak Niagarą, po prostu walimy tymi wszystkimi argumentami, które mieliśmy już w głowie poukładane, że to znowu taka sytuacja, że to trzeba rozwiązać, to jest nasz plan i to w ogóle można pozmieniać i tak dalej, my chcemy być agentem tej zmiany, super. Tylko zapominamy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ta druga osoba musi być w miejscu, tak generalnie takim czaso-fizyczno-psychiczno-emocjonalnym, żeby była w stanie nas wysłuchać. I nie chodzi mi tu o jakiś syndrom sztokholmski, że teraz
Oj, no ja jestem pokrzywdzony, ale zastanówmy się, czy ta druga strona, która w zasadzie mi trochę dowala, czy ona nie jest pokrzywdzona bardziej, bo tam matka ze stryjecznym kuzynem pili i ona dlatego teraz tak źle traktuje swoich podwładnych.
nie o to chodzi. Chodzi o to, że trzeba na przykład się zastanowić, czy nasz szef nie jest pod presją swoich menadżerów, bo składa w ostatnich godzinach jakąś prezentację, którą ma do przedstawienia dzisiaj albo, nie wiem, w ciągu dwóch dni i no dobra, on musi zrobić tą, z nami tą rozmowę jeden na jeden, za dwa tygodnie będzie następna, niewiele się zmieni przez ten czas, ale my stwierdzamy, że nie, nie, ja teraz poczułem, ja teraz powiem. No i to jest problem, dlatego że e, zazwyczaj doprowadzimy do tego, że ta osoba z drugiej strony jeszcze bardziej się wkurzy. My oczywiście poczujemy ulgę i bo wykrzyczymy swoje, ale To zazwyczaj niczego nie zmieni. Po pierwsze dlatego, że jakby jak ktoś jest w takim stanie, na pewno ty też byłeś, byłaś w takim stanie nieraz, nie? Po prostu za dużo ci się dzieje, masz problem do rozwiązania, tu ci się wylewa, tutaj coś wybucha, a tu ktoś przychodzi ze swoimi własnymi pretensjami, problemami życiowymi i weź mi je rozwiąż, bo teraz jest ważne, żebyś... Ty po prostu nie masz czasu na to, żeby rozwiązywać takie pierdoły w tym momencie, nie? Więc ym, zastanów się, czy ta druga osoba ma przestrzeń na to, czy jest jakby taki business as usual dla tej osoby, czy może jednak ta osoba jest w pożarze, bo to nie o to chodzi, żeby jej współczuć, że ona jest w pożarze. Chodzi o twój interes, bo jeżeli ta osoba nie ma przestrzeni na to, żeby cię wysłuchać i usłyszeć, to po prostu to, co ty robisz, nie będzie skuteczne. I tyle. I jakby można wszystkie emocje i empatię odłożyć na bok. Bo tu nie chodzi, ponownie, nie chodzi o to, żeby współczuć drugiej stronie, chodzi o to, żeby mm, twoje postawienie się było po prostu skuteczne. No dobrze. To, co się dzieje i to, co chcemy pogadać, to w sprawie czego chcemy się postawić, dzieje się, jest ważne teraz. Wydaje nam się, że na tyle, na ile my jesteśmy w stanie rozeznać sytuację, osoba, z którą chcemy o tym pogadać, nie jest w centrum cyklonu, nie siedzi w pożarze, nie skaczą po niej e, owczarki niemieckie, jest okej, jest normalny dzień, może się dzieje, jest robota i tak dalej, ale nie dzieje się nic tragicznego. Więc te dwa warunki mamy spełnione. Jaki jest warunek trzeci? Warunek trzeci jest taki, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ty jesteś gotowy na to, co nastąpi. Bo teraz tak, znowu wracając do tego takiego poczucia, że tam co w sercu, to na języku, w kontekście zawodowym, żeby spróbować coś zmienić w swojej pracy, to trzeba mieć pewien plan. I to musi być trochę lepszy plan niż
Stwierdziłem, że jestem zły, że mi się nie podoba, więc powiem, jak powinno być.
i jakby mój mózg to wymyślił w ciągu piętnastu minut. Niestety to nie jest dobry pomysł. Generalnie, jak dobrze wiesz, na pewno ze swojego życia, nasz mózg, szczególnie w takim krótkim terminie, jest średnim doradcą, tak? To jest naprawdę średni doradca i nie ma y, co, szczególnie w takich sytuacjach stresujących, w takich sytuacjach o zabarwieniu negatywnym, mieć takie poczucie, o, mam pomysł, to go zrealizuję, tak? W sensie, że wykrzyczę się. Więc zastanówmy się, czy jesteśmy gotowi. Wróćmy do domu. Przejrzyjmy na spokojnie swoje argumenty. Spróbujmy być adwokatem diabła, postawmy się z drugiej strony i znając tą osobę, z którą będziemy rozmawiać, E, zadajmy sobie takie pytanie, jakie na pewno ta druga osoba na, nam zada. Typu, e, mamy za mało ludzi w zespole, trzeba kogoś nowego zatrudnić, tak? Na co rozmawiamy, na co oczywiście będzie sytuacja, prawdopodobnie, że nam menadżer powie, no ale słuchaj, ja mam określony budżet, tak? To nie jest tak, że ja mogę nowych ludzi zatrudnić, bo tak mi się zamarzyło. Ja widzę, że jest dużo pracy, mamy, nie wiem, czterech ludzi łącznie w zespole, jest tylko kilka możliwości, jak jesteśmy tym w stanie obrócić. Nie jestem w stanie dorzucić innych ludzi, bo po prostu nie mogę. Tak samo jak ty nie jesteś w stanie co dwa tygodnie prosić o pięćset złotych podwyżki, bo nie mamy takich pieniędzy, tak samo ja nie mogę zatrudnić tak o nowego człowieka, bo to nie jest takie proste. Tak? I takich pytań będzie kilka i chodzi o to, żeby się człowiek przygotował. Znowu, robimy to dlatego, że zakładam, że jeżeli chcesz się postawić, jeżeli chcesz coś zrobić, to chcesz coś zmienić. Oczywiście są momenty w pracy i w życiu, kiedy po prostu trzeba coś powiedzieć, że z czymś się publicznie nie zgadzamy, że coś jest nie okej i mamy gdzieś, czy to coś zmieni, czy coś nie zmieni, bo po prostu nie, nie, nie czujemy się ze sobą w porządku, jakby nie mówiąc głośno, że coś nie jest okej. Ale tutaj mówimy o takiej sytuacji, gdzie mm, my chcemy coś z tym zrobić. Jakby to, to nie jest tak, że nam wystarczy powiedzenie, że to nie jest okej. Dlatego zastanówmy się, czy mamy argumenty, czy jesteśmy w stanie to zrobić spokojnie, czy po prostu nie wyjdziemy na, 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 na furiata w danym momencie, bo nie mieliśmy tego wszystkiego przemyślanego, bo nie zastanowiliśmy się nad drugą stroną, w tym sensie, jakie kontrargumenty usłyszymy z drugiej strony, bo zawsze, jeżeli to jest stresująca i trudna sytuacja, zawsze użyję, usłyszymy kontrargumenty z drugiej strony. Tu nie chodzi o nas. Chodzi o to, żeby ten komunikat miał jakąś szansę na sukces. I to jest bardzo trudne. To nie jest tak, że ty jakby stwierdzisz, że okej, punkt jeden, dwa, trzy zaliczone, to na pewno wyjdzie. No nie, no jakby <laughs> to, to człowiek nie ściana, to nie jest tak, że coś jest białe, przemalujesz na czerwono i będzie teraz czerwono odtąd, nie? To nie zawsze wyjdzie. Natomiast upewnienie się, że te wszystkie trzy rzeczy są, są zaliczone, zdecydowanie bardziej pomoże. Bo to, co ja często widzę, czasem nawet obserwowałem u siebie, to to, że my trochę lubimy fakt, że się postawiliśmy, ale znowu nie zostaliśmy wysłuchani, więc znowu jesteśmy pokrzywdzeni, tak? Mamy takie poczucie, że jesteśmy ofiarą, boli nas życie. No to pójdziemy tam niby coś zmienić, ale tak naprawdę Ładujemy się momentalnie na minę, bo jakby nie jesteśmy przygotowani, ta druga strona nie jest przygotowana, coś nie leży, tak? Nie, nie jest to poukładane, nie jest to przemyślane, co chcemy zrobić. No i co? No i oczywiście rzecz nie wychodzi, więc tym bardziej upewniamy się, że jesteśmy ofiarą, tak? I, i że znowu jest nam źle. Także, jeżeli chcesz się postawić, ale tak, żeby to miało sens i żebyś coś zmienił, to sprawdź, czy te trzy rzeczy, które wymieniłem, mają sens. Sprawdź, czy jest to ważne obecnie, czy druga osoba ma miejsce w głowie na to, żeby nas usłyszeć i czy ty jesteś przygotowany na kontrargumenty z drugiej strony. Daj mi znać koniecznie w komentarzu, co opuściłem w tym planie, co byś dodał od siebie jeszcze. No i opisz swoją sytuację, którą miałeś. Bo myślę, że to może pomóc ludziom, którzy kiedyś się znajdą w takiej sytuacji, jak ty byłeś. Bo często nam się wydaje, że jesteśmy sami, nie? Że to tylko nam się przydarzają trudne rzeczy, a tak nie jest. To tyle na dzisiaj. Pamiętaj o lajku, subskrypcji i do usłyszenia.